Jak wspominałam Wam wcześniej w postach, wygrałam nagrodę od sklepu Matejko za pozdrowienia od hrabiego Żuczysława. Dzisiaj miałam okazję odebrać paczkę od najwspanialszej sklepowej ekipy świata. Zatem zajrzyjmy razem, co my tu ciekawego mamy. Były wygrane farby olejne od firmy Royal Talens. Spójrzmy, co tu będziemy mieć. Bo może się zaskoczymy. Dobrze pancernie zapakowane. I jeszcze środeczek. Elegancki pakunek, jak widać. Wszystko zabezpieczone jak trzeba, żeby nie latało. I jest i nasz zestaw. Tylko, tylko co my tutaj mamy? Spójrzcie. Farby akrylowe. A jednak nie oleje, za co muszę podziękować jednej z pozostałych naszych koleżanek, które również wygrały zestawy. Oldze, która zamieniła się ze mną, wzięła farby olejne, których ja nie bardzo mogę używać, a dostałam za to farby akrylowe. Oczywiście ekipa Matejki nie miała najmniejszych problemów z tym, a zresztą po nich gdzie bym się ktokolwiek po nich spodziewał jakichkolwiek problemów. Zatem zajrzyjmy, co tutaj pięknego mamy w środku. O, jaka ładna skrzynka, widzicie? Elegancka. Z Van Gogha. Bardzo fajnie pomyślane. No i zaglądamy do środka. Ha. No i mamy zawartość. Nam się jedna farbka przekrzywiła. Ja sobie pozwolę podnieść i pokazać Wam zestaw tak. 12 kolorów farb akrylowych. Tu jest medium matujące, jakieś paletki, dwa pędzle I tutaj jest medium nadające połysk. Jak widzicie, strasznie fajna rzecz. O, tutaj jeszcze mamy paletę, której w dodatku nie umiem wyjąć, więc musicie mi dać chwilę. Aha, ona tutaj ma taki haczyk. Teraz powinna wyjść. Dobra, nie wychodzi. Dobra, dojdę do tego powoli, ale jak widzicie, zestaw jest naprawdę bardzo zacny. Także bardzo dziękuję sklepowi Matejko za możliwość wzięcia udziału w konkursie i za wygraną. A oczywiście, jeśli już byłam w Matejce, to ja nigdy nie mogę wyjść bez zakupów. Zatem będziemy mieć karandasz Luminance i coś poza tym. To akurat jest dodatkowy. Natomiast tutaj są trzy zakupione karandasze. Bo jeśli nie wiecie, to właśnie się dowiadujecie, że Matejko ma promocję i do trzech kredek Luminance karandasza, czwartą dostajecie gratis. No i oczywiście dwa pędzelki do akrylu. Tych akurat nie miałam, także na dobry początek możemy startować. Akurat mam urlop, będę walczyć. Matejko, jeszcze raz wielkie dzięki. Pa!